Wywiad z Thomasem Südhof'em zaczyna się od mocnego wejścia. Na samym początku mówi, że ludzki mózg jest tylko w niewielkim stopniu podobny do komputera, a zaraz potem sugeruje, że ludzie z I T nie do końca rozumieją naturę mózgu. I ja tu od razu robię stop. Bo później, mniej więcej w środkowej części rozmowy, Südhof przyznaje coś, co w tej dyskusji jest kluczowe, że mechanizmu tej czarnej skrzynki, A I, sieci neuronowych, tego, jak to naprawdę działa, on sam z pewnością nie rozumie. I to nie jest ha, złapałem go. To nie jest tani chwyt. To jest ustawienie poprzeczki dla tego, jak twarde wnioski możesz potem wyciągać. Jeśli mówisz nie rozumiem, to twoje tezy muszą być skromniejsze, bardziej warunkowe, a on momentami idzie w absoluty. Weźmy jego pierwszy przykład, który ma wspierać tezę mózg nie jest komputerem. W początku wywiadu Südhof jako jeden z głównych argumentów przywołuje sen. Mówi mniej więcej: sen jest zagadką, a w kontynuacji już dalej formułuje to jeszcze mocniej, że tak naprawdę nie wiemy, dlaczego śpimy, że jest wiele teorii, ale nie wiemy. I teraz to nie jest argument przeciw temu, że mózg jest maszyną. To jest argument przeciw naszej pewności poznawczej. To, że nie rozumiemy do końca funkcji snu, mówi biologia jest trudna, a nie biologia jest niemachinalna. Powiem to wprost. Maszyna może mieć cykle regeneracji, konserwacji, okna serwisowe. Serwer ma maintenance window, organizm ma sen. To nie jest różnica ontologiczna, to jest różnica inżynieryjna. A jeśli ktoś próbuje sugerować, że skoro sen jest tajemnicą, to mózg nie jest maszyną, to ja na to nie. To jest błąd logiczny. Z nie wiemy nie wynika, nie da się wyjaśnić mechanicznie. Drugi wątek. Südhof mówi na początku rozmowy, że A I działa przez amalgamację, syntezę, że jest ekstraktem i w pewnym sensie odzwierciedla średnią, podczas gdy człowiek jest wariacją. I to brzmi efektownie, tylko że tu jest problem. On sprzedaje metaforę jako argument, bo człowiek też jest ekstraktem i średnią, tyle że ekstremalnie złożoną. Mózg uśrednia w percepcji, uśrednia w uczeniu, uśrednia w kategoryzacji. Jeśli rozpoznajesz krzesło, to właśnie dlatego, że przestałeś widzieć milion unikalnych krzeseł jako nieporównywalne wariacje, a zacząłeś widzieć wspólną strukturę. W dodatku Südhof używa słowa statystyczne jak obelgi. Mówi, że to nadal jedynie statystyczne. Tylko że mózg, żeby przeżyć, musi być statystyczny. Bez statystycznego uogólniania byłbyś więźniem pojedynczych epizodów. Więc ten kontrast A I to średnia, człowiek to wariacja jest retoryczny. W najlepszym razie mówi tyle, A I i mózg generalizują inaczej, ale on tego nie dopowiada. I przez to zostawia słuchacza z mylnym wrażeniem, że średnia to dowód gorszości.
Trzeci wątek. Pamięć i skala. W początkowej części rozmowy Südhof stwierdza, że najbardziej oczywistą różnicą jest to, że A I ma nieskończoną pamięć, a ludzie mają pamięć ograniczoną. I dodaje, że ludzie często pamiętają rzeczy, które w rzeczywistości nigdy nie istniały. I ja się zgadzam co do jednego. Ludzka pamięć jest rekonstrukcyjna i zawodna. Tylko że zdanie o nieskończonej pamięci A I jest uproszczeniem w stylu TED Talk, a nie precyzją. Bo on miesza dwa porządki. Po pierwsze, pamięć jako to, że system może przechowywać ogrom danych gdzieś w infrastrukturze. Po drugie, pamięć jako zdolność odtworzenia i użycia czegoś tu i teraz. Co więcej, w okolicach środka wywiadu Südhof mówi coś, co brzmi jak klasyczne stare myślenie o komputerach, że dla A I strona to zestaw liczb wektorów, a dla mózgu to sieć skojarzeń. I tu wychodzi niespójność, bo on sam używa słowa wektory, a potem w innym fragmencie mówi o A I jako o systemie tworzącym wzorce skojarzenia. Czyli z jednej strony to tylko wektory, z drugiej to wzorce skojarzeń. Ale jeśli wektory są tylko liczbami, to impulsy neuronalne są tylko potencjałami czynnościowymi, a neuroprzekaźniki są tylko chemią. To tylko jest puste. Znaczenie nie jest magiczną substancją przyklejoną do biologii. Znaczenie jest własnością tego, jak reprezentacje działają w systemie, jak wpływają na przewidywania, decyzje, zachowanie. Więc kiedy Südhof próbuje oprzeć argument o różnicy znaczenie versus liczby, to on de facto wraca do obrazu komputera jako logicznej bazy danych, a nie do tego, czym są nowoczesne modele, maszyną do budowania i przekształcania reprezentacji. Czwarty wątek – prawdziwość i jakość. W środku rozmowy Südhof mówi, że A I jest dość słaba, bo w bazach danych jest mnóstwo błędów, a wnioski A I często są niepoprawne. I dodaje, że narzędzia typu ChatGPT są przydatne, ale dość często odpowiedzi są po prostu błędne. Z tym ostrzeżeniem ja się zgadzam. To jest realny problem, ale potem on robi skok o poziom za daleko. Mówi, że naukowiec po dokładnej analizie może dostrzec wadliwe prace, a komputer A I nie jest w stanie tego rozpoznać. To zdanie jest za mocne i jest logicznie kruche. Bo człowiek też bardzo często nie rozpoznaje błędów, jeśli karmi się złymi źródłami, jest stronniczy, temat jest poza jego kompetencją, albo jest zmęczony i kupuje płynnie brzmiącą narrację.
Dokładna analiza nie jest magiczną funkcją mózgu, to jest procedura. A procedury da się kodować, wspierać, częściowo automatyzować. Różnica nie jest taka, że człowiek ma wbudowaną prawdę, a A I nie. Różnica jest taka, że człowiek, kiedy chce, może sięgnąć po narzędzia weryfikacji, eksperyment, pomiar, krytykę, replikację, instytucje. A I bez tych pętli sprawdzania będzie produkować piękne zdania, a nie gwarancję prawdy. I to jest w ogóle zabawne, bo to uderza nie tyle w A I, co w sposób użycia A I. Problemem jest nie A I jest zła, tylko ludzie chcą z niej zrobić autorytet. Piąty wątek. Pod koniec rozmowy Südhof rozróżnia wiedzę faktograficzną i wiedzę doświadczeniową. Mówi, o faktach można się dowiedzieć bez doświadczenia, jak to, że księżyc krąży wokół Ziemi. Ale są rzeczy, których nigdy nie nauczysz się bez faktycznego doświadczania, jak jazda na rowerze. I to jest trafna obserwacja o typach uczenia. Tylko że to nie wspiera jego tezy mózg nie jest maszyną. To wspiera tezę inteligencja to nie tylko deklaratywne fakty. A to, że coś wymaga doświadczenia, nie czyni tego niemachinalnym. To czyni to ucieleśnionym. Maszyny też mogą się uczyć sterowania ruchem przez sensory i sprzężenie zwrotne. Roboty to robią. Więc ten argument działa tylko wtedy, gdy ktoś ma bardzo naiwne wyobrażenie o maszynie jako o encyklopedii. Ale maszyna może być też systemem sterowania, adaptacji i uczenia. Szósty wątek. W późniejszej części wywiadu Südhof przywołuje rozmowę z Johnem Hopfieldem i cytuje jego żal, że A I rozwijała się w oderwaniu od biologii, że należy do informatyki, a nie do biologii i neuronauki. I tu mam ambiwalencję. Jeśli chodzi o umiarkowaną wersję, warto czerpać inspirację z biologii, jasne, to jest rozsądne. Ale jeśli ktoś sugeruje skrajną wersję, bez biologii nie będzie prawdziwej inteligencji, to pachnie to czymś w rodzaju węglowego szowinizmu. Upieraniem się, że substrat biologiczny ma uprzywilejowany status, zamiast patrzeć na podobieństwa funkcjonalne. Bo jeśli istotą inteligencji jest przetwarzanie informacji, uczenie, budowanie reprezentacji, przewidywanie, działanie, to nie ma logicznej konieczności, by to musiało być na węglu. Substrat może być istotny praktycznie, ale nie jest argumentem samym w sobie. I teraz wracam do tego, co w tej rozmowie jest dla mnie najbardziej znamienne. Südhof w pewnym momencie mówi wprost, że natura A I jest czarną skrzynką, której on nie rozumie.
I po tym zdaniu on nadal wypowiada twarde opinie o tym, czym A I jest i czego nie jest w stanie. To jest sedno mojej krytyki. Nie to, że on ostrzega. Ostrzeganie jest potrzebne. On ma rację, że A I potrafi brzmieć autorytatywnie i być błędna. On ma rację, że nauka ma problem z zalewem słabej jakości treści. Ale kiedy z tego robi opowieść mózg nie jest komputerem, A I to średnia, A I nie jest w stanie rozpoznać błędu, a do tego pod spodem przemyca obraz komputera jako bazy danych bez znaczenia, to ja mówię nie. To jest spór metafory kontra mechanizmy i w tym wywiadzie metafory wygrywają zbyt często. A najuczciwsza konkluzja? Taka. Südhof nie obala tezy, że mózg jest maszyną biologiczną. On obala naiwną wiarę, że generatywna A I jest automatem prawdy. I jeśli tak go czytać, jako ostrzeżenie przed kultem A I, to jest to wartościowe. Jeśli natomiast traktować to jako twardą argumentację, że mózg jest czymś innym niż maszyna, a A I jest tylko bezduszną statystyką bez znaczenia, to argumenty są uproszczone, niespójne i często oparte na przestarzałej intuicji, czym jest komputer. W skrócie, mózg to maszyna, bardzo dziwna, bardzo energooszczędna, bardzo ucieleśniona, ewolucyjnie pokręcona, ale nadal maszyna. A A I, przynajmniej ta dzisiejsza, to też maszyna, tylko inna. I to inna jest ciekawsze niż magiczna versus statystyczna. I dziękuję za wysłuchanie. Materiał odzwierciedla moje osobiste poglądy oraz odpowiedź na wywiad, jakiego udzielił noblista na kanale This is I T Macieja Kaweckiego. Został przygotowany i zredagowany przy użyciu Chat G P T pięć dwa oraz Eleven Labs głosem Tomasza. Zainteresowanych dalszą polemiką odsyłam do linków w opisie. Cześć!